In strength now I'm the only one, only one.
Cześć! W dzisiejszym odcinku odniosę się do słynnego i popularnego wśród motocyklistów LWG, czyli lewa w górę. Jeżdżę na jednośladach czwarty sezon, więc nie znam historii powstania tego pozdrowienia. Zastałem je. O jego fakcie dowiedziałem się z internetu. Jednocześnie od razu przypadł mi do gustu ten gest. Stawiając niejako pierwsze kroki na moim RMT Daystar 125 sprawiało mi ogromną radość pozdrowienie otrzymane od innych motocyklistów. Uśmiech na twarzy był oznaką przynależności do wielkiej rodziny motocyklowej. Nie zawsze jednak spotykałem i spotykam się z akceptacją bądź czuję wręcz odrzucenie, kiedy nie widzę reakcji na moją podniesioną lewą dłoń. Zdziwienie, smutek, a czasami śmiech usprawiedliwienia ogarniają wówczas moją głowę zamkniętą w kasku, który nie może pomieścić tych uczuć. Dziś już wiem, że nie wszyscy odwzajemniają gest podniesionej lewej ręki. Niektórzy motocykliści, w tym i ja, w pewnych sytuacjach kiwamy głową w geście pozdrowienia. Będąc wyprzedzanym, widuję wystawioną prawą nogę. Na podstawie własnego doświadczenia mogę stwierdzić, że 80-90% motocyklistów odwzajemnia gest pozdrowienia. W pozostałych 10-20% przypadków są również tacy, którzy pewnie się zamyślili i nie zauważyli ciebie lub mnie, a kiedy się zorientowali, że jechałeś, było już za późno na pozdrowienia. Też tak czasami mam. Reszta być może nie utożsamia się z tą tradycją. Są jeszcze podobno animozje pomiędzy grupami użytkowników poszczególnych kategorii motocykli. Ścigaczy, nakedów, cruiserów, turystyków, crossów, skuterów. Ja staram się pozdrawiać wszystkich, nawet jeżdżących na skuterach, choć widzę po ich reakcjach zdziwienie i nierzadko zakłopotanie. Uważam, że wszyscy mamy dwa kółka i jesteśmy tak samo narażeni w ruchu drogowym. Różni nas jedynie prędkość jazdy, pozycja siedzenia, wielkość silnika. LWG jest gestem wyróżniającym grupę motocyklistów na drodze. Żadna inna grupa nie pozdrawia się w ruchu drogowym w ten sposób. Czasami kierowcy pojazdów i zespołów pojazdów ciężarowych, może autobusów, pozdrawiają się poprzez CB Radio, ale tego przecież nie widać. Pozdrawiamy. Moto Samotnik i Muł.